Co musisz?
Wodę jakąś znaleźć. I to wszystko.
A kawę przed treningiem, nie?
Nie, nie. Po treningu ewentualnie.
A pije, pijesz kawę?
Czasami tak, no. Czasami tak, przed meczem, przed treningiem, ale dzisiaj nie, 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 nie czuję takiej potrzeby, także chodź się napijemy wody i jedziemy na trening.
Um, graliśmy partię szachów z Tomkiem, dość długą. Wygrałem, wysunąłem się na prowadzenie w tym momencie. trzy dwa. I poza tym spokojnie. No.
Zastosowałeś gambit pabianicki?
Eee, ciężko mi nazwać ruchy, bo obejrzałem dopiero pierwszy odcinek, także tak na wyczucie, na wyczucie, no ale przechytrzyłem Tomka dzisiaj.
A jaki gambit na Rumunów?
E, Dzisiaj mieliśmy, ostatnie dwa dni mieliśmy wideo, omawialiśmy taktykę, personel, także nie mogę zdradzać, ale będziemy gotowi.
Kamil, przepraszam, że ci przeszkadzam, ale myślę, że ten obrazek, ty przy oknie, to idealnie odzwierciedla naszą sytuację tutaj w tej bańce.
Mhm. Patrzę sobie <laughs> na ludzi, co spacerują na dworzu i trochę im zazdroszczę.
No ale dzisiaj pogoda...
Nieważne, wyszedł.
Tak?
<laughs> Chętnie bym wyszedł, założył kurtkę i poszedł chociaż na dziesięć piętnaście minut spaceru. Wszyscy mamy takie same warunki, każda drużyna oczywiście, ale, ale tego świeżego powietrza brakuje. A, a taras dzisiaj zamknięty przez burzę i grad. Nie można nawet wyjść na, na chwilę na świeże powietrze, więc ten moment, kiedy przechodzimy z hotelu do autokaru, będę wydłużał ile się da, stópka po stópce. <laughs>
A tak, widzicie odległość do autokaru. O, nawet się nie da zmęczyć.
Tak. Można, można zrobić dwie rundki jeszcze wokół tych y, tutaj. Nie wiem, co to są. Skrzynki z prądem chyba. Trzeba kombinować ile się da. Jeszcze raz.
Myślę, że
Jak, jak najdłużej.
Tak to jest.
Trzeba tu się oprzeć, trochę łydkę naprężyć, pa. Żeby było dłużej. Zobacz, co Adam robi. To jest, to jest doświadczenie właśnie.
Co zrobił?
No sprawdzić, czy silnik dobrze chodzi, zobacz. Tak. Chwilę posiedzi, postoi.
I korzysta.
I wszystkich niby puszcza do autokaru, pełna kultura.
Ale tak naprawdę...
A tak naprawdę kilka głębokich wdechów więcej.
Już się okna otwierają.
Jarek, do czego to służy?
Mierzenie temperatury.
Do temperatury?
No.
No. Pokaż, o co chodzi z...
Co to jest za bucie?
Obrączka.
Brączka?
Obrączka.
Czemu tak?
Taki zwyczaj.
Od kiedy? Znaczy od kiedy to wiadomo, ale...
Bo ja gubiłem obrączkę i w tamtym roku postanowiłem, że nie będę jej zostawiał w szatni tak po omacku, tylko ją wiązał tutaj w butach.
Jeszcze raz.
Damian się nie chce zmieniać. Chce cały czas być na boisku. Dobrze. Chce grać, chce bronić.
Good job, fellas. Okay, here we go.
Co to za sopocka prywata?
Super.
Ten...
To są nasze prywatne sprawy.
Jakie prywatne?
Serce Sopotu bije w koszkadrze.
Jakie? Mocno? Nawet w Walencji?
Ale ciepło, co?
Co?
Cieplutko.
Jak w Sopocie. La.
W Sopocie nie jest ciepło.
Nie?
Bryza wieje ostro. Spałem godzinę.
No.
To jest produktywne w naszym przypadku, ponieważ to jest forma odpoczynku. Zjadłem obiad i, i wypiłem kawę.
A jakie plany na wieczór?
Jakie plany na wieczór? Ciepła kąpiel i serial.
Jaki serial?
Pablo Escobar. Historia o Pablo Escobarze.